Znalazłem taki ciekawy news w internecie. Ciekawy o tyle, że wydawałoby się, że po takim newsie to po prostu będzie huczyć buczyć, nie? W internecie, a właściwie nic takiego się nie zadziało. Otóż wyobraź sobie, że...
To gdzie ty to znalazłeś?
No to jest dobre pytanie. Gdzieś mi tam wyskoczyło. Pewnie na Reddicie albo nie wiem. Uwaga, FBI rozbiło rosyjski botnet. I nie byłoby w tym jakoś nic super dziwnego, że zrobili to troszeczkę po kryjomu, żeby nikt się nie pokapował właśnie, że to robią. I zrobili to sami, troszeczkę nieproszeni, niepoproszeni jakby o pomoc przez właścicieli urządzeń sieciowych. Po prostu FBI weszło sobie na te urządzenia, załatało dziury, przekonfigurowało odpowiednio i wyszło. I zrobiło to, uwaga, za zgodą sądu w USA.
Mhm.
Po prostu konfigurując, jak to napisali, small and medium business devices, coś takiego, w sensie chodzi o urządzenia konkretnie sieciowe, jakieś firewalle, routery od konkretnie dwóch firm, od WatchGuarda i od Asusa.
Mhm. Asusa.
Tak.
Mhm.
No właśnie, to jest ciekawe, bo z tego, co wyczytałem właśnie, nie dość, że to się zadziało tylko na rynku amerykańskim, ale zadziało się to też na całym świecie. No wiadomo, żeby rozbić taki botnet, trzeba to po prostu wyczyścić do zera.
Tak.
No i udało się właśnie go rozbić, zanim on został tak naprawdę aktywowany do, powiedzmy, różnych celów, których nie wiadomo, o co chodziło, a w tym, powiedzmy, w tej sytuacji.
No to wiadomo, nie? A w ogóle wiesz co, ciekawa sprawa, bo... Czyli co, sugerujesz, że <laughs> wystarczy zaktualizować... Nie, w sumie to jest banalne, wystarczy aktualizować po prostu soft.
No tak, to też były jakieś tam błędy pewnie konfiguracyjne, być może, wiesz, no nie ma za dużo danych niestety na ten temat, co się dokładnie wydarzyło.
Mhm.
No niemniej jednak uważam, że ten news jest o tyle ciekawy, że takie coś się odbyło. Za dużo się o tym nie mówi. Jestem pewien, że za jakieś, nie wiem, kilka lat to po prostu będzie wszystko wiadomo i to będzie niesamowita historia. Właśnie czekam z niecierpliwością na rozwinięcie tego, co się stało dokładnie, jak to łatali, tak.
No tak, bo dopiero po jakimś czasie pewnie zdradzą dane, bo teraz to by było trochę jak strzał w nogę, nie?
Trochę tak, nie? To był jeden z naszych odcinków Śniadania z programowaniem.
Jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinków, więcej nowości, serdecznie zapraszamy Was na nasz kanał na YouTubie.
Zapraszamy również na naszego Discorda.
Do zobaczenia.